Cześć, witajcie, z tej strony M B dwieście trzydzieści trzy, to kolejny odcinek na moim kanale. I co? Finlandia wypowiedziała nam wojnę! Więc my do nich spokojnie płyniemy, robimy desancik, który mam nadzieję się uda. Powiedzmy, że się udał. Raz plus siedem od Finlandczyków. No dobra, dobra. Musieliśmy to zrobić, tak. Nie mieliśmy wyjścia. Zatem Finlandio. Ja proponuję rozmowy pokojowej. Nie chcę waszej prowincji. Tak, zobaczmy, czy je zaakceptujecie. Odmowa? O, więc wy tak się bawicie, śmiecie. No dobra. Co? Jesteście do moich przyjaciół? O nie, o nie, o nie, ale macie przerąbane, nie. O nie, o nie, dobra, koniec tego. Budujemy porty wszędzie, gdzie się da, koniec tego, nie. Budowa portu, oczywiście, żeby buduj. Nad Gdańskiem port, wybuduj. O nie, dostaniecie zaraz. Tutaj warsztat wybudujmy. O nie. Portu już tu nie można, ale co tam. No niestety, ale... Gdzie tu jeszcze port? Buduj! Ale nie pieniędzy na jeden warsztat. Co jest? Litwa. O co chodzi? Zaakceptuję. Z miłą chęcią. Dobra, jak to się skończy? Litwo, ojczyzno moja. Jest w stanie wojny z Finlandią, dobra. Też tu nad port patrzę, kieruję swoje jednostki. Ja też muszę zacząć. Gdynia, Gdynia. Rekrutuj.
Jesteśmy światową potęgą, dobra. Niemcy, Niemcy. Uuu. dwudziestego piątego lipca, marzec. O la la, no dobra. Akt o nieagresji wyjście, to powinno załatwić sprawę. Z wami oczywiście poprawię relacje. Ukraińcy. O, sądzicie o mnie bardzo dobrze. Nie ma co, to z wami też. A co? Czechy, jesteście obojętne, to mi się podoba. Austria. Ech, poprawiam relacje z tym oto panem. Niech ma. Dobrze, zobaczymy jak tam Litwini. No, tworzę jakoś dużą armię. Nie jest to taka potęga jak Polska, ale ujdzie w tłoku. Klan Down z Koszalina. Też tych downów zrekrutujmy z Koszalina. Dobra, tutaj jakiś Netherlands płynie, wiem, że to nie do mnie. W Gdańsku. Małe miasto wielkich marzeń. Co się stało? Za dwie tury wygaśnie rozejm. No dobra. Ukraino, czemu wysłaliście mi zniewagę? Nie chcę wam wysłać zniewagi, ja chcę... Jezu. Wyślemy im prezent, niech się ucieszą. Dobrze, dobrze. Niemcy. Mogę wam już w końcu... O, mogę poprawić relację, co z Niemcami zawsze. Białorusiu, ty nie masz dostępu do morza, szkoda, byś mi pomogła. Popraw relację z Białorusią. Zaraz. Wielka potęga, wielka potęga, coś mi tu się nie podoba. O, wy, my dwunaści jesteśmy. Nie jestem już wielką potęgą, ale jaja. No dobra, ale trochę... Tak, zbudujmy sobie farmę. Farma, jak to piękne słowo. Zbudujmy sobie tutaj warsztat. Może tutaj sobie zbudujmy warsztat. Warsztat tutaj też się przyda. I... A, nie, tu już nie mam punktów.
Automatyczne zapisywanie. Ulala! Odrzucili nasz prezent? Ukraino, zaczyna mi to się powoli nie podobać. Ja wam oferuję... No trudno, ważne, że mi zniewag nie wysyłają. Dobra, ale ja tu potrzebuję więcej punktów. Ja w ogóle się nie rozwijam. No już warsztatów nie mogę stawiać, aż jakiś tani na tych prowincjach. Farmę. A dobra. Farmę se też postawię, co tam. Litwini. No nie macie za dużo woja, no. Ile tu macie? Tutaj. A dobra, puf, bo ja mam mało pieniążków. Wszystko wydaję. Wygasł rozejm z Ukrainą, a zatem wysyłamy im propo... Ukrainę chciałem, propozycja. Pakt o nieagresji. Tak, bo już wygasł nam termin Ukraina, więc Niemcy, wielka potęga, jach Berlin. Poprawiamy z wami relacje, nie ma co. Nadal nas kochacie, to świetnie. Poprawiamy relacje. Popraw relacje. Z sąsiadami mam bardzo dobre relacje, to mi się podoba. Wy jesteście obojętni, Słowacja. To mi też się bardzo podoba. Wy nas lubicie, to mi też się podoba. No. Bo wszyscy zagraniczniacy to jedna rodzina. Starzy czy młodzi, Ferdek czy Halina. Wow, Austria nas uwielbia. Dziwne, że Niemcom dostaliśmy pewnie zniewagi za to, ale poprawię z nimi od razu relacje. Ulala. Jezu, Finlandia, wam naprawdę chce się prowadzić tą wojnę. Ale cóż, no nie mam wyjścia, no. Sami mnie do tego przymusili. Dobra, to zróbmy im mały desant, żeby ich oczywiście sprowokować. Bo oni sami się nie domyślą, biedaki, żeby kogoś sprowokować do walki. I teraz o Turku ich zaatakujemy. Od bardzo ładnej strony. Proszę.
Wow, oni nie mają takiej dużej tej prowincji. Dobra. No to w Gdyni rekrutujemy, czy wam już się... Nie, zasoby dalej są. W Słupsku. Mm. Taka armia. No. Jezu, Finlandio! Ile z wami można? Od Chorwacji, no to świetnie. Finlandia. Wyślij żądania, tak. No, nareszcie. A teraz Finlandczycy poprawię z wami relacje. Pasuje, pasuje. Dobra. Łotwa. Nie lubicie Netherlandu. O, nie lubicie Ukrainy? Nie, no to zaraz was podbijemy, oczywiście. Hmm, poprawienie relacji w grudniu. A mamy maj. Dobra, mamy z nim pakt o nieagresji, to będzie dobrze. Niemcy moje kochane. Choć moim zamiarem było was zniszczyć, zmieniam zdanie. Teraz jakaś tutaj taka mała rekrutacja się przydała, bo robimy wyprawę za morze. Podbijamy Łotwę. Mało terenów, ale zawsze coś. No dobrze. Tutaj zobaczmy. A nie, bo mam mało pieniążków. To muszę trochę tu poturować, wiadomo, no. Muszę mieć dużo pieniędzy. Co się dzieje? Nie mamy już... Nie mamy już dłużej dostępu wojskowego od Litwy. No nieźle, pakt o nieagresji są. Dyplomata, no tak, dobrze. Ale was, Litwo, uwielbiam. A czekaj, czekaj. Stwórz Unię. Myśli propozycję. Zakończ, pewnie nie przyjmą. Odrzucili. To jeszcze myk poprawiamy relacje. Uuu, a z wami stworzymy Unię. Jeszcze poprawimy relacje. Zakończ. Nie chcecie, trudno. Ale was uwielbiać. Ukraińcy.
Dobra, ale z Niemcami poprawiamy relacje. To jest w końcu wielka potęga. A nie, to na serio wielka potęga. Czwarte miejsce na świecie, my dwunaste. O co chodzi? No, a zaraz. Przecież ja mam tyle pieniążków. Rekrutuj. Tu już jakieś zasoby się wyczerpały. Ludności. Ale tu jest wojsko, bo ja pierdzielę. I tutaj, ło. Ile tu jest woja. A tu se przenieś. O Jezu. Od Kolumbia. E, Łotwo. Masz do kontaktu z Irlandią, kochasz Irlandię, Danię, Indię. Kochasz Niemców. Hiszpania, Argentyna, Francja, Szwecja. A tu kochają Monako, Egipt, Iran, Japonię, Indonezję. Dobra, to Łotwy chyba sobie odpuścimy. Estończycy. Wy kochacie nas Ukraińców. Kogo ja mam do cholery podbić? Polak, Węgier, dwa bratanki. <laughs> Widać w końcu po tym. No nareszcie Czechosłowacja. Mam kogo zaatakować. Nie woja przynosimy tutaj. Tutaj. <laughs> Troszkę więcej. Wieżę obserwacyjną może sobie wybudujemy. I tutaj. Rekrutuj. Dobra, tu wyślemy. Tak z pół woja. Tu wyślemy gdzieś tak z tysiąc wojażów.
Pora przyłączyć nowe kraje. Dobra, zakończymy. I tu gdzieś tak znów z połowy. Dobra, upoprawienie od Wielkiej Brytanii. Tu rekrutacja. I zaczniemy was podbijać. Dobrze. Zanim to jednak zrobimy. Popraw relacje Niemcy. Białoruś, popraw relacje. Ukraina. Popraw relacje, nareszcie mogę. Też popraw relacje. Czechy. Kogo kochacie? Dania. I Albania. Duńczycy. Popraw relacje. Tak na wszelki wypadek. Zakończ. I moje drogie Czechy. Nie chcę, ale muszę wypowiedzieć wam wojnę. Czemu nie mogę wysłać poniżej dziesięciu? A, no to wysyłamy zniewagę. Dziewięć. Wyślij zniewagę. Argentyna to. No i dobra, wyślij ultimatum. Czemu nie? Cały. No. Odrzucili nasze ultimatum. Jak tak można? Ja do nich wyciągam rękę. A oni... Nie wiem. No wybaczcie Czechy, ale wypowiadam wam wojnę. No. Nie mam innego wyjścia. No. Sami mnie do tego zmusiliście.
Poza tym tak jesteście małym krajem gówno warte. Nie obrażam oczywiście kogoś, kto pochodzi z Czech. No! Co to za gówno? Jezu, zaraz za tymi stoma czy iloma jednostkami będę się uganiał. sto czternaście, tak. Tak, Jezu. sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, coś. No i tu jeszcze dmuchnąć na zimne. Dobra. A wy idźcie tutaj, wy idźcie tutaj. Choroba, gruźlica. Opanowała całe Niemcy, no to nieźle. No to nieźle. Dobra, skończyły nam się punkty dyplomatyczne. O Jezu, jeszcze gorzej wyszło niż miało wyjść. Też było to tu do dwustu. A rekrutacja jest niedostępna. To tutaj myślałem tak trzysta coś. Resztę tutaj, resztę tutaj. A wy na co czekacie, idioci? No i dobra, zakończ. Tak oto upadają Czechy. Tura po turze. Dobra. A dalej przecież.
Tak. Dobra, i zakończ. No i Czechy. Rozmowy pokojowe. Ja chcę tak to, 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 to i to. I mam nadzieję, że się zgodzicie. Się zgodzili. Dobra, niska stabilność. No to zaraz załatwimy, oczywiście. Mamy sporo pieniędzy, potwierdź. Już ich nie mamy. Potwierdź. Już nie mamy pieniążków. Nie, nie mamy punktów dyplomatycznych. Mówi się... E, jak to się mówi? Trudno. Chorują u mnie na choroby, no. Kto by się spodziewał, na świecie są choroby. Praga jeszcze. Czego? Gruźlica. Ach, się rozprzestrzenia na coraz większy teren. To nie wygląda dobrze. O nie, dobra, Austria. Dobre kontakty, Węgry dobre, Rumunia też dobre. To coś też dobre, Słowenia złe, Chorwacja obojętna, Włochy. U, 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 co tu się ciekawego dzieje? Francja plus cztery. Niemcy podbijają Francję, Szwecję i w ogóle. Ula. Hiszpania nas nie lubi. Jakie kraje nas jeszcze nie za bardzo? Grecja. Od Grecji dostaliśmy pochwały. Serbia ma nas gdzieś. Od Austrii, no, no, no. Jak tam z Rosją? Władimir Putin. Dan, Dun, Dun, Duńczy, o, nie no, Duńczycy, Szwecja, oj, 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 o, nie. Kraje zamorskie nas nie lubią, powiem tak. O, z Finlandią pobrałem Szwecji.
Ze Szwed... Hmm, skończy mi się punkty dyplomatyczne jak na złość. Tak. Ze Szwedami poprawmy relacje. Proszę. Z Finlandczykami też. Kochają Niemców i Francję, a oni ze sobą prowadzą wojny. Tak się nimi bawię, szczerze mówiąc. No dobra. Rosja Rosją. Pójdźmy trochę dalej. Nawet bardzo dalej. Dużo, dużo da. Co to za gówno? Czy to jest U S A? Tak, to jest, to są Stany Zjednoczone Ameryki. To jest Meksyk. To Polska. S. To jest Meksyk. To jest Brazylia. To jest Kanada. To jest... O Jezu, wojna. A to to... What? To nie jest nieodkryte. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? To jest... Kuba! Co to? Porto Rico. Może bym powiedział dla Porto Rico wojnę? Bym miał dostęp do tych pomniejszych krajów świata. No to. Jakiś Brazyl. Brazylia to jest akurat duża. Ale te zamorskie państwa kuszą. Się boję tylko wylatywać za nie. O Jezu. Co tu się dzieje? Co to za gówno? Dobrze, jak tam muzułmani? Nieźle, nieźle. Chińczycy! Kazachstan. Uuu, Kazachstan. Władimir Putin. Kocha Białoruś. Mówiłem! To jest przydupa z Rosji. Przecież ja o tym już dawno wiedziałem. Włochy nas nienawidzą. Musiał tak się wybrać. Serio. Czy wszyscy muszą mnie lubić? Ach, to jest problematyczne. Fu. Ach. Nie no, wszyscy mnie lubią. To jest nienormalne. Jak ja mam podbić resztę świata? Austrię muszę zaatakować. Nie mam wyjścia. Z Austrii od Włoch i to już proste. A zatem co? Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!